Puławski magistrat poinformował o trwających konsultacjach gminnego programu rewitalizacji miasta Puławy do 2030 roku. Przygotowany dokument przedstawia m.in. działania rewitalizacyjne, które w perspektywie najbliższych lat będą realizowane przez miasto. Działania te będą ukierunkowane na ograniczenie zdiagnozowanych na terenie obszaru rewitalizacji negatywnych zjawisk w sferach społecznej, gospodarczej, środowiskowej, przestrzenno-funkcjonalnej i technicznej, a tym samym poprawę jakości życia mieszkańców miasta. W projekcie gminnego programu rewitalizacji znajdują się plany m.in. rewaloryzacji Domku Greckiego, przebudowy Pałacu Marynki, modernizacji hali sportowej Mosir czy rewitalizacji terenu po dawnym dworcu PKS. Z ponad 200-stronicowym dokumentem można zapoznać się za pośrednictwem strony internetowej Urzędu Miasta. Uwagi do projektu można składać do 2 grudnia, zaś otwarte spotkanie konsultacyjne na temat gminnego programu rewitalizacji odbędzie się w Urzędzie Miasta 22 listopada o 16.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?